Kiedy idziesz montować tego Bluetootha?
Mamy mało czasu. Wtedy wytrzymać. Tak będziemy montować.
Biedny samochód.
Nie, w sensie, żeby twarzy nie włożyć.
Paweł tutaj lepszy wokal ma.
Czy przebyłeś szkolenie na YouTubie? Czesiu?
Co?
Czy szkolenie na YouTubie przeszedłeś?
Nie.
Czy obejrzałeś, jak to się robi? Podstawa to profesjonalne narzędzia.
Z tego mamy wejście zasilania i złącze światłowodu.
Czy ma znaczenie teraz, którą wtyczkę wtykasz?
Nie.
I ważny światłowód wpychajcie tam, gdzie jest gniazdo od światłowodu.
Z, akcent, z akcentem na nie wpychajcie jednak. Nie na siłę. Badania wykazały, że wszystko pasuje w swoje miejsce.
Czesiu, nie za szybko, bo potem ciężko to będzie zwolnić. Dobra, światłowód podłączony. I ważne jest to, że ten przewód jest takim Y, czyli poz-, pozwala wpiąć się tu do zmieniarki i do instalacji yy, do pojazdu. I teraz słuchajcie, moduł wymaga podłączenia, yy, właściwie ten moduł Bluetooth, który jest zewnętrzny w tym przypadku, wymaga podłączenia zasilania, ponieważ yy, w tym modelu akurat moduł nie jest wbudowany w centralkę. Yy, więc musimy tu poszukać gdzieś przy bezpiecznikach, na przykład tu, gdzie możemy się wpiąć z zasilaniem. W poszukiwaniu zasilania rozkręcamy tu skrzynkę z bezpiecznikami. Trzeba zdjąć osłonę z tych bezpieczników tu z tyłu. Wystarczy próbówka. Sprawdzamy, gdzie mamy plusik. Jeśli próbówka świeci, to znaczy, że tam jest plusik. No, drugi koniec próbówki oczywiście do, do masy. No i tyle. Można podpinać. No dobra, a po co się zabezpieczyć taką taśmą, żeby się nie przetarło?
Żeby się nie przetarło. Żeby wyglądało jeszcze grzecznie.
Tylko tutaj, żeby to dobrze złapało, to to trzeba czymś poskrobać, bo tu jest farba.
Aha.
Coś tam zaiskrzyło. I jest od razu na tym bezpieczniku dwudziestce zabezpieczone. No, działa.
Działa.
W wersji? Tak.
Już Tomek, ty ograj, bo...
To jest wersja polska.
O, teraz dobrze.
Witamy w sklepie Hadron. A połączyć się z serwisem w celu uzyskania wsparcia technicznego, wybierz jeden.
Tak. Czyli działa, tylko trzeba to przestawić.
Ze sklepem w celu uzyskania informacji o produktach.
Raz.
Ważna sprawa, która tu wynikła po montażu, bo nie ukrywam, że też myśleliśmy, że wszystko, wszystkie, zarówno muzyka, jak i połączenia telefoniczne będą przez Bluetooth ten obsługiwany od modułu, ale okazuje się, że połączenie w telefonie musi być jakby podwójne. Jeden właśnie do streamowania muzyki do naszego modułu, a drugi, drugie połączenie bluetoothowe z Bluetoothem w samochodzie, w M M I. Wtedy, jeżeli przychodzi połączenie, to obsługuje nas normalny zestaw głośno mówiący samochodu. Muzykę streamujemy sobie do naszego modułu. No to tyle. Można składać i samochód oddać klientowi. No, montaż trochę nam zajął, ale to tylko dlatego, że robiliśmy to pierwszy raz.
I w zimie.
Myślę, że fachowiec zrobi to w granicach właśnie trzydziestu minut. Także albo się bawimy sami, sam, samemu, ewentualnie tak, sami, albo trzeba no jakieś sto do stu pięćdziesięciu złotych odżałować i dać to fachowcowi do montażu.
Sami. Bawcie się dobrze.